Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam Was w kolejnym modowym zawrocie głowy. Tak jak obiecałam ostatnio, kiedy dawałam Wam mody te, które odnosiły się głównie do jedzenia, pojawią się niedługo kolejne odcinki, no i to właśnie pierwszy z nich. Będzie na pewno jeszcze jeden, w którym skupię się na modach, o których tutaj teraz nie będę wspominała, bo w ogóle nie, by, nie pasowałyby do tego przeglądu. Chciałabym Wam tutaj pokazać kilka modów, głównie takich do dodatkowych jakichś interakcji. Dużo będzie modów związanych z dzieciakami, stąd jesteśmy w rodzinie, gdzie mamy aż trzy toddlerki, bo sporo będzie właśnie modów dla nich. Ale na początku chciałabym Wam pokazać mody, które może już częściowo znacie, bo niektóre już się pojawiały, a mianowicie mody na dodatkowe zwierzaki. Dodatkowe zwierzaki hodowlane. O, jak pięknie nam tu ptaszek leci. Proszę bardzo, jakie ładne są te ptaszki. E, jakiś czas temu pojawił się mod na takie krowy włochate, krowy wyżynne. Tutaj mamy taką jedną krowę. E, zaraz chodź kochana. I te krowy oczywiście działają normalnie, tak jak zwyczajne krowy, proszę bardzo. Kupujemy je tutaj w oborze i tutaj jest ta krowa, którą już pewnie wielu z Was widziało. Tam się jeszcze pojawił osioł i koń, ale powiem szczerze, że mi się tamte zwierzaki mniej podobają, no bo koń jest zrobiony z lamy, jeszcze osioł może być, ale nikt wełny z osła chyba nie zbiera. Natomiast tutaj dodatkowy rodzaj krowy jest jak najbardziej super. I ten sam twórca dalej jeszcze robi różne mody i zobaczcie, mamy na przykład kozę. Koza jest zrobiona pięknie, zobaczcie, jest też już mniejsza, wygląda super. No oczywiście niestety jest troszkę problem z animacjami, choć kochana, pokażemy. Wyczyść naszą kozę, ponieważ animacje są dostosowane do większych zwierząt, więc każdy musi tutaj zdecydować sam. Ale zobaczcie, no wszystko, poruszanie się tej krowy i tutaj wszystko inne jest rewelacyjne. No niestety, jeżeli chodzi o czyszczenie i dojenie, chodź pokażemy, wydoisz ją, czy na przykład przytulanie, to będą te interakcje, znaczy te animacje takie troszeczkę gorsze.
Ale sama koza jest wykonana przepięknie. Tutaj większość mleka jej po prostu za wiadro wylatuje, no ale. Więc jeżeli ktoś lubi mieć różnorodność, lubi mieć różne zwierzęta, to może sobie bez problemu taką kozę wstawić. No wygląda na pewno świetnie. Oprócz kozy, już idziemy, mamy też nowe rodzaje drobiu. Zobaczcie, mamy tutaj kaczkę i mamy gęś. Są różne wielkości, są większe od kur i sobie tutaj łażą normalnie. Nie można tym zwierzętom tylko dawać złotych przysmaków i obsydianowych, ale poza tym też nam składają jajka i liczą się normalnie. Mamy tutaj też, chodź kochana, możemy kupować niestandardowe kurczaki. Zaraz sobie tylko dodam pieniądze. Dobra. Yy, ponieważ ktoś też, to już inny twórca, o, możesz zebrać jajka, dorobił yy, inne, zobaczcie, można tutaj kupować gęsi, kaczki i różne inne rodzaje kur. Może sobie kupmy wielkanocną kurę jajeczną, kurę srebrzystą i czerwoną kurę. Zaraz zobaczymy, jak one tu będą wyglądać. Podejdź tu, kochana. O, i zobaczcie, mamy tutaj inne rodzaje kur. Jest tutaj kura z Rhode Island, czerwona, tu mamy srebrzysta. Możemy oczywiście, daj na przykład dirciarski przysmak, możesz? I tu mamy kolejną kurę. Także jeżeli ktoś y, lubi różnorodność, to jak najbardziej mogę polecić te mody. I kochani, jeszcze ten twórca, o tutaj mamy też taki domek do królików, dla królików, którego możemy wywabiać króliki. Mamy tu wiewiórkę. Bardzo proszę, interakcje społeczne. Możesz ją pogłaskać z entuzjazmem. I te wiewiórki sobie tutaj biegają tak jak króliki. O tak, i tak samo można je głaskać. Pięknie. Można im wręczać prezenty. Daj jej kwiatek. O, nawet się spodobał. Także tak właśnie wyglądają wiewióreczki. Jakby ktoś chciał urozmaicenia, to oczywiście linki zostawię w opisie. Jak pokazywałam Wam ostatnio, pewnie już tu dzieciaki naśmieciły, tak? Aha, mamy wyłączony prąd. Dobra. Chodź, zapłać te rachunki. Zapomniałam Wam pokazać jeszcze jednego, jeszcze jednego moda od y, też Ice Moon Moon. Takiego dzbanka na sok z kantalupą. Kto ogląda moją serię Ulisy, już na pewno widział. I tutaj dzięki temu modowi, też oczywiście link Wam zostawię, Możemy sobie przygotowywać soki z kantelupy. Proszę bardzo, wypij coś. I może sobie do soku z kantelupy jest mięta pieprzowa potrzebna. No ciekawe. O, z truskawką. Proszę. Wzięła sobie szklankę soku. Pięknie wygląda. Wypij jak najbardziej, kochana. A teraz przejdziemy sobie do modów dla dzieciaków. Dobrze. I jesteśmy tutaj z naszymi maluchami. Chciałabym Wam pokazać nowe rzeczy właśnie dla maluchów. Pierwsza rzecz, może zaczniemy, tutaj wyślemy Megan. To jest taka klinika weterynaryjna. Ja jeszcze sobie tych rzeczy nie przetłumaczyłam, na pewno to zrobię. I nasze dzieciaki mogą tutaj mm, dawać zwierzątkom jedzenie, mogą sprawdzać oczy i uszy, badać zwierzaki. Bardzo proszę, może weź tutaj, kochana, to. O, już masz szczotkę, tylko ci się chyba z rzęsami baguje. O, i tutaj szczotką czeszę naszego pieska. Dobra. Ty, kochany, nie idziesz się bawić telefonem, bo pokazujemy tutaj. O, tu można na komputerze sprawdzać informacje. To też jest komputer, jest częścią tego właśnie zestawu weterynaryjnego. A ty, Nate, chodź, chciałabym. To jest taki stół do tworzenia rzeczy, zabawek z patyczków. Chodź, zrób, bardzo proszę, kwiatka. Ty się bawisz, a jak skończysz, to może jeszcze sprawdziłabyś oczy i uszy. Zobaczcie, ona tutaj bierze taki przyrząd i sprawdza. Ta też się tutaj bawi. Dobra, a nasz Nate sobie za pomocą młotka, oni są schowani specjalnie w takim namiocie, z patyków tworzy zabawki, które zresztą będziemy potem widzieć. Mamy tutaj też taką sztangę, którą można ćwiczyć. Chodź. O, przyszedł tata, będzie podnosił sztangę, proszę bardzo. Akurat krowa nam wlazła i wszystko nam zasłoni. O, tak jest. I oczywiście rozwija to sprawność fizyczną. Mamy też latawce. Latawcami mogą się bawić dzieci, ale mogą się bawić, puszczać latawiec też dorośli. Latawce są na takiej lince, proszę bardzo.
Wiem, że jak się ma wyżej, to można z tym latawcem nawet biegać. O, pięknie tutaj się poruszasz z tym latawcem. Zabawa też Wam pewnie rośnie. Tak, a Wy macie na fulla, to nie sprawdzimy, a tata ćwiczy. Dobra, tato, może wystarczy tego ćwiczenia. Dobrze, i zobaczcie, w wyposażeniu rodziny pojawiły się tutaj takie zabawki, które można sobie potem ustawić lub można je pooglądać, dzieciaki mogą, a dorośli też mogą obejrzeć. Kolejną rzeczą do zabawy jest taka równoważnia. Dobra, już nie musisz tam iść, tylko możesz się przejść po równoważni. Bardzo fajna też na plac zabaw. Proszę bardzo. Jest też animacja. Nie wiem, czy to coś nam zwiększa, ale wygląda bardzo fajnie i fajnie uzupełnia plac zabaw, bo dla mnie te place zabaw za mało mają elementów. Kolejną rzeczą są hula hop, którymi można, mogą kręcić dzieci i mogą kręcić dorośli. Proszę bardzo, chodźcie. Czym wyższy poziom oczywiście umiejętności, ja Cię może przebiorę w jakiś strój sportowy. Czym wyższy poziom umiejętności sportowych, tym im to kręcenie idzie lepiej. O, proszę. No, mamie idzie zdecydowanie lepiej niż córce. My w tym czasie, mama jak sobie kręci hula hop, pokażemy kolejny. Jest to stacja dla dzieci do robienia paznokci. Mogą być w kolorach zwykłych. Chodź, zrób sobie, żeby było widać, zrób sobie tutaj. A ty, mama, musisz brudzić. Proszę bardzo. O. I zaraz zobaczymy. Już Wam robię zbliżenie. Zobaczcie, paznokcie zrobione. A można też nałożyć sobie jakieś, jakiś wzorek. Może żółte kwiatki. Proszę bardzo. Zaraz zobaczymy. O, już można zobaczyć. Zobaczcie, nakłada wzorek. Zaraz paznokcie będą zrobione. Kolejnym jest tutaj ten urząd pocztowy i też dzieci, nie toddlerki, tylko dzieci, mogą tutaj pisać na przykład list do świętego Mikołaja. Tak trzeba się zastanowić. Paznokcie, jak widać, pomalowane zostały.
O, powiedział Mikołaj i odpowiedział, że jego ulubionymi ciasteczkami są czekoladowe ciasteczka i szklanka mleka. Ciekawe pewnie, czy tu się pojawił nastrójnik. Nie, chyba nie. Dobra. Można też bawić się tutaj na kasie w poczcie, a ty będziesz tak śmiecić wszędzie. Tato mała jest taką łobuzicą w tej rozgrywce. Można nałożyć sobie, a tutaj wzięłam zdejmij kostium, można sobie nałożyć kostium, na przykład e, nałóż skrzydła Baza Astrala. Proszę bardzo, mamy skrzydła Baza Astrala nałożone. E, można nałożyć kostium dinozaura. O! E, no i można zdjąć wszystkie kostiumy. Proszę. Kolejną rzeczą, kolejnym, oczywiście dzieci też mogą latawce puszczać. Kolejnym modem, który chciałam Wam pokazać, to są, to jest mod na ćwiczenie baletu. Tu mamy takie drążki baletowe i chodź kochana, możesz ćwiczyć balet. Ty tu podejdź, ignorujemy bałaganiające dzieci.
Oh, Illinois.
Rozwija to umiejętności taneczne i proszę bardzo. I ty też możesz ćwiczyć balet. O tak, bardzo ładna jest ta animacja. O, pięknie. Super. Też wydaje mi się, że bardzo fajna, jak ktoś sobie gra w dłuższe rozgrywki, zwłaszcza z tańcem. To była, to był kolejny mod, chodź kochana. Kolejny jest taki zestaw, zestaw urodzinowy. W skład tego zestawu wchodzą tutaj te stoły, które są zwykłymi stołami, ale mamy też taki stół na tort, gdzie po prostu możemy wziąć i stworzyć ciasto urodzinowe. Mamy taki fotel, na którym możemy świętować urodziny. Proszę, ciasto urodzinowe od razu się po- pojawia. O, dzieciaki też mogą. Super. Chodź, kochana. Tak, i świętujemy urodziny. Dobra. Można też nałożyć czapkę urodzinową. Można ją zdjąć. W skład tego zestawu wchodzą taka lodówka na pizzę, gdzie można zjeść po prostu kawałek pizzy, albo pudełka na pizzę. Też można po prostu chwycić kawałek pizzy, czyli kładziemy na stole. W skład tego zestawu wchodzą też ten stół z prezentami i możemy tutaj, proszę bardzo, otworzyć prezenty I ten prezent był za duży i znajduje się w inwent w naszym wyposażeniu rodziny. Zaraz zobaczymy, czy tam faktycznie jest. Tak, proszę bardzo. Realistyczny zamek dostała. Świetnie. E, prezenty można otwierać trzy razy chyba. I jeszcze w skład tego zestawu wchodzi taka paletka do malowania twarzy. Chodź, zobaczymy, jak to wygląda. O, przebrała się. Proszę bardzo, mamy pszczółki na twarzy. Nie wiem, czy mogą z tego toddlerki. Tak, też mogą. Chodź, kochana, ty sobie zrób może motylka. Ty będziesz pierwsza. Chodź, zrobisz sobie może pieska. Tak, jest pieskiem. Dobra. Proszę, tu mamy motylka, jakiś liczny motylek. I jeszcze jeden, jeden mod, który chciałam Wam tutaj pokazać. To jest mod do malowania kredą. Chodź, kochana, rysuj kredą. Niestety tutaj toddlerki nie mogą rysować. O, widzicie, tu nam biegają te wiewiórki. Dobra. Siadamy i rysujemy kredą. I zaraz losowo. Oczywiście rozwija nam się kreatywność. Pięknie. I zobaczcie, losowo pojawiły nam się, możemy je sobie też przesunąć, rysunki. One się pojawiają różne, narysuj coś jeszcze. O, ten jest już poza naszą parcelą, to go nie przeniesiemy. Tego też chyba nie możemy przenieść. A nie, możemy. O, proszę bardzo. I jeszcze. Jest ileś tych rysunków. Luźne się, różne się pojawiają. Czy ty znasz jeszcze kogoś w swoim wieku? Obawiam się, że możesz nie znać. A potrzebujemy kogoś w tym samym wieku. To zrobimy tak. Chodź, kochany. Polecenia Sima. Ustaw wiek i będziesz dzieckiem. Tu coś losowo, tu coś losowo. Dobra. A nawet jesteś jakiś taki y, ludzko dosyć ubrany. I nawet skin jakiś jest w miarę. Bo chciałam wam pokazać jeszcze jednego moda. Chodź, podejdź tu. Bardzo proszę. A jest to taniec towarzyski dla dzieci. Ty się, kochana, nie baw. I ty może wolny taniec z siostrą. Proszę bardzo. I dzieciaki sobie tańczą.
O, jak pięknie. Tu czasem w jednym miejscu animacja nam się trochę tak przeskakuje. Zaraz pewnie ten moment będzie. E, jeszcze jest tam, widziałam, bo tłumaczyłam sobie już tego moda, że może też on upuścić partnerkę i wtedy są dzieciaki niezadowolone. Też myślę, że bardzo przyjemny mod, który w fajny sposób może urozmaicić rozgrywkę. Dobrze, kochani. I ostatnim modem, który chciałabym Wam pokazać, to jest mod taki też malutki na podawanie napojów. Możemy sobie oczywiście mm, nakryć normalnie do stołu, chodź kochana. Dobra, i możemy podać sobie napoje. I w zależności na to, co mamy ochotę podać, mogą być herbaty, wina, mm, specjalne piwa, koktajle, kawa, likiery, lekkie drinki. Zobaczcie, może podaj lemoniadę. Dobra, my wracamy i zobaczcie, przy każdym krześle, bo to jest ważne, że przy każdym krześle pojawia się napój. I teraz nasi simowie mogą już spokojnie sobie usiąść. Pięknie. Nie miałaś wstawać, tylko miałaś usiąść i wypić. Ty też sobie wypij lemoniadę. Ty sobie wypij lemoniadę. Tata może też przyjdzie. O, proszę. I mogą pić lemoniadę. Chodź, tato. Dobra. I ty też możesz wypić sobie lemoniadę. Oczywiście ty weź to powyrzucaj. I jeszcze spróbujemy postawić jakieś inne napoje. Dobra. I może podaj coś innego. Może koktajl. Jak widać, to są te wszystkie, które mamy z naszych tutaj napojów. No weź podaj macchiato. Proszę bardzo. I mamy ustawione filiżanki. I możemy się napić kawy. Proszę bardzo, siądź i napij się kawy. O, nawet się pojawiło coś w filiżance. No, pijesz jeszcze tę kawę? O tak. Super. Dobrze, kochani. I na tym będę kończyła dzisiejszy odcinek. Oczywiście linki do wszystkich modów znajdziecie w opisie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko. Hej, hej!